Myśląc o najczęściej punktującym zawodniku w trumnie, pierwsze co przychodzi nam do głowy to podkoszowy. Nowoczesny styl gry odsuwa centrów coraz dalej od kosza, co sprawia, że najlepiej punktującym zawodnikiem N B A w pomalowanym jest wybrany z pierwszym numerem w drafcie przez New Orleans Pelicans Zion Williamson. Nie boję się go nazwać genetycznym freakiem, ponieważ przy wzroście dwieście jeden centymetrów waży aż sto trzydzieści kilo, co nie przeszkadza mu skakać głową ponad obręcz. Gra na pozycji skrzydłowego, a ze względu na swoje niesamowite warunki fizyczne często porównuje się go do młodego LeBrona Jamesa. Czy słusznie? W tej analizie pokażę Wam, jak swoim atletyzmem kamufluje braki w koszykarskim wyszkoleniu technicznym. Wsady to najefektowniejsza forma zdobywania punktów w koszykówce. Wśród najlepszych akcji tygodnia, miesiąca czy sezonu większość to niesamowite dunki, które są wizytówką Ziona. Zachwyca nas nimi od czasów szkoły średniej, gdzie górował nad rówieśnikami swoim wzrostem, siłą i masą. Spędził jeden sezon pod okiem Mike'a Krzyzewskiego w Duke, jednak wiadomo było, że jego ciało jest już gotowe na walkę w najlepszej lidze świata i po roku spędzonym na uczelni ze stanu Północnej Karoliny zgłosił się do draftu. Hype, który mu towarzyszył z miejsca, pozwolił mu stać się jedną z bardziej energetyzujących postaci ligi. Każdy czekał na mecz Pelikanów, aby obejrzeć niesamowitą moc, jaką ten młodziak jest w stanie wygenerować. Patrząc na jego sylwetkę, należy zwrócić uwagę na nisko osadzoną pozycję biegu, a co za tym idzie nisko osadzony środek ciężkości. Mocne mięśnie pośladkowe to motor eksplozywności, jaką jest w stanie w mgnieniu oka wygenerować, co czyni go jedynym w swoim rodzaju atletą na skalę światową. Spójrzmy na wachlarz umiejętności, jaki prezentuje. Jest leworęczny i rzadko się zdarza, aby wykańczał akcję prawą ręką. Nawet gdy penetruje w prawą stronę, to rzut oddaje lewą ręką. Dla porównania, LeBron od początku swojej przygody w N B A posługiwał się obiema rękoma przy wykończeniu akcji z lewej lub prawej strony. Średnio ponad dziewiętnaście ze swoich dwudziestu pięciu punktów zdobywa z trumny. Są to wsady, layupy lub dobitki spod kosza. Penetrując bazuje na swoim wyskoku i masie ciała, przez to ciężko jest go zatrzymać. Stara się wykorzystać szybkość pierwszego kroku i dynamikę, łapiąc piłkę przed kontaktem z obrońcą. Jego skuteczność rzutów z gry to ponad sześćdziesiąt jeden procent, przy czym rzadko oddaje rzuty z półdystansu lub za trzy punkty. Średnio oddaje sześć dziesiątych rzutów zza linii siedem dwadzieścia cztery. Jak już penetruje, to mija do końca, nie bojąc się o to, że ktoś stanie mu na drodze. Spójrzcie, co się stało, gdy na drodze stanął mu Holmes z Sacramento Kings. Czy chciałbyś wymusić faul ofensywny na Zionie? Życzę powodzenia, mogłoby to grozić wizytą w szpitalu. Zion jest niesamowity, jeżeli chodzi o szybkość drugiego skoku. Zbiera średnio prawie trzy piłki w ataku, gdzie ponad dziewięćdziesiąt procent z nich to zbiórki po swoim niecelnym lub zablokowanym rzucie. W N B A roi się od atletycznych zawodników i coraz trudniej jest mu zdobywać punkty w pomalowanym, gdzie w swoim drugim sezonie jest najczęściej blokowanym zawodnikiem w całej lidze. Średnio otrzymuje ponad dwa bloki na mecz. Williamson uwielbia grać szybko, gdzie może wykorzystywać swój atletyzm. Wie, kiedy uciec za plecy lub uwolnić się od obrońcy celem złapania piłki na alley-oopa. Ma bardzo chwytne dłonie, co pomimo swoich gabarytów pozwala mu łapać piłki na niedostępnym dla innych poziomie nad obręczą.
Świetnie współpracuje z Lonzo Ballem, który najczęściej obsługuje go podaniami nad kosz. Wydawać by się mogło, że taki atleta powinien być bardzo dobrym obrońcą i blokującym, jednakże średnio stopuje poniżej jednego rzutu na mecz i przechwytuje poniżej jednej piłki. Tu też ma spore zapasy, bo przy swojej sile i masie mógłby bronić zawodników z kilku pozycji. Jak widzicie, nie trzeba być niesamowicie wyszkolonym graczem, aby zostać starterem w meczu gwiazd już w drugim sezonie gry w najlepszej lidze świata i zdobywać średnio dwadzieścia pięć punktów na mecz. Jednakże z roku na rok, jeżeli Zion nie będzie rozwijać swojego wachlarzu zagrań, będzie coraz łatwiejszy do obrony. Bez poprawy rzutu z półdystansu i dystansu nie wróży mu długiej kariery na miarę supergwiazdy N B A, na którą jest predysponowany. Skoro w pierwszym sezonie jego ciało dawało znaki o przeciążeniu ze względu na posturę i atletyzm, to przy braku zmiany stylu gry naraży się na szybsze zakończenie grania na najwyższym poziomie. A tego chyba nikt z nas nie chce. Dajcie znać w komentarzach, czy Zion jest w stanie stać się graczem na miarę supergwiazdy N B A czy nawet M V P ligi, a ja zapraszam Was już na kolejną analizę z krainy N B A.